Media to nasze okno na świat. To one decydują o tym, czy się o czymś dowiemy, czy nie. Czy podana nam informacja będzie rzetelna, czy wybiórcza i tendencyjna. Nic dziwnego, że proponowane przez PiS zmiany w ustawie o radiofonii i telewizji budzą tyle kontrowersji. Dzisiaj przyjrzymy się krótkiej historii TVN-u, propozycjom PiSu, sytuacji koncesyjnej i wnioskom na przyszłość. Zachęcam do oglądania. TVN rozpoczął nadawanie na obszarze praktycznie całej Polski w roku 1997. Już rok później powstała spółka, która obecnie nazywa się Polish Television Holding. Ja w tym zestawieniu pomijałem zmiany nazw spółek po to, żeby uprościć tutaj tą chronologię i nie wprowadzać jeszcze dodatkowych elementów. Więc wtedy ten Polish Television Holding się nazywał inaczej, ale jest to spółka, która do dzisiaj istnieje i obecnie funkcjonuje pod tą nazwą. Według mojej wiedzy struktura właścicielska wyglądała następująco. Grupa ITI była właścicielem Envision, Envision był właścicielem Polish Television Holding, a Polish Television Holding był właścicielem TVN. W 99 przypadkach na 100 taką konstrukcję wybiera się po to, żeby transferować zyski poza granice naszego kraju. Jestem bardzo ciekaw, czy kiedyś doczekamy się superwizjera, który przyjrzałby się, ile zysków TVN wytransferował do Holandii, do zarejestrowanej w Holandii spółce Polish Television Holding. Ponieważ spółki w Holandii rejestruje się nie z miłości do tulipanów czy holenderskich krajobrazów, ale z powodu obowiązujących tam bardzo niskich podatków od zysków związanych z prawami autorskimi. To jest swego rodzaju wyjątek w systemie podatkowym w Holandii, który generalnie jest dość podobny do naszego, z tym jednym właśnie wyjątkiem, że jeżeli zysk jest generowany w oparciu o prawa autorskie czy o własność intelektualną, to są one bardzo nisko oprocentowane.
Kilka lat później, w roku 2004, akcje TVN debiutują na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Sprzedaje się prawie 16 milionów akcji za 32 zł za sztukę. Jest to ponad 500 milionów złotych. 500 milionów złotych. A wiadomo, że za grupą ITI, za powołaniem TVN-u stały przede wszystkim trzy osoby. Nie trudno sobie więc policzyć, jak kolosalne zyski sprzedanie tylko 24% akcji przyniosło właśnie tym założycielom tej stacji. Ale nie wystarczyło im to. Chcąc nadal kontrolować TVN, sprzedali w 2011 roku już nie akcje TVN-u, ale akcje Envision. 40% akcji Envision sprzedano Canal Plus za 230 milionów euro. To oznaczało, że pierwotni założyciele TVN-u mogli jakby dwukrotnie spieniężyć udziały w swojej firmie, a mimo tego zachować większość. Ponieważ Polish Television Holding nadal miała 51%, reszta akcji była notowana na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, a Envision nadal w większości należał do grupy ITI, bo grupa ta zachowała sobie 60% udziałów. 4 lata później to już nie wystarczyło. Zarówno Canal Plus, jak i grupa ITI sprzedały swoje udziały w Envision. 100% akcji Envision trafiło do Southbank Media, do spółki zależnej od Scripps Networks Interactive. Czyli teraz jakby struktura właścicielska wyglądała w następujący sposób. Mamy Scripps Networks Interactive, który jest właścicielem Southbank Media, który jest właścicielem Polish Television Holding, a Polish Television Holding jest nadal właścicielem TVN. Zresztą w tym samym roku Southbank Media skupiło z giełdy resztę akcji TVN-u i w ten sposób TVN nie był już notowany na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. W roku 2018 Sam Scripps Networks Interactive stał się przedmiotem transakcji, a mianowicie został kupiony przez Discovery Communications. W 2021 Discovery i Warner Media ogłosili, że chcą się połączyć i że połączenie to zostanie zrealizowane do końca pierwszego kwartału roku 2022. Co tak naprawdę proponuje PiS? Ustawa o radiofonii i telewizji, konkretnie artykuł 35, zakłada, że nie stosuje się ograniczeń co do udziałów osób zagranicznych w polskich mediach, jeżeli spółka ta, która staje się udziałowcem czy właścicielem stacji radiowej czy stacji telewizyjnej nadającej w Polsce, jest zarejestrowana w Europejskim Obszarze Gospodarczym. Obecnie ten przepis można obchodzić, rejestrując spółkę SUP, która owszem jest w Europejskim Oddziale Gospodarczym, ale nie wykonuje praktycznie żadnych zadań, jest po prostu spółką fikcyjną. PiS chciałby przeciwdziałać temu naginaniu prawa, ponieważ intencją twórców, czyli intencją autorów tej ustawy nie było przecież to, żeby ten przepis był martwym przepisem, żeby można było go obchodzić za pomocą fikcyjnych przedsiębiorstw, które są stworzone tylko po to, żeby albo wyprowadzać zyski, jeżeli właścicielem jest polska firma, albo żeby formalnie spełniać ten wymóg prawny. Ale tak naprawdę kontrola byłaby poza europejskim obszarem gospodarczym. Dodać należy, że wiele europejskich krajów ma faktycznie dużo ostrzejsze wymogi, jeżeli chodzi o strukturę właścicielską ważnych mediów, tak jak stacje telewizyjne czy radiowe. Więc, i tu już zaczyna się moja interpretacja, gdyby to nie był PiS i gdyby to nie chodziło o TVN, to byśmy mogli to rozpatrywać dużo spokojniej, bez zbędnych, niepotrzebnych emocji. I wtedy, moim zdaniem, wspólnie doszlibyśmy do wniosku, że ta zmiana jest zmianą korzystną i pożyteczną. Po prostu jeżeli jakiś kraj zauważa, że wielkie międzynarodowe koncerny obchodzą jego uregulowania prawne, to musi temu przeciwdziałać, inaczej się ośmiesza. Więc żeby się nie ośmieszać, żeby zachować pewną minimalną powagę i sprawczość jako rząd przecież jednej z największych gospodarek Unii Europejskiej, należy wprowadzać przepisy, które wymuszą nie tylko na polskich, ale też na zagranicznych graczach, żeby ten przepis faktycznie obowiązywał, żeby nie był martwym przepisem, który w tak łatwy, niemalże dziecinnie prosty sposób można obchodzić. Wiele komentatorów podnosi kwestię, że uderzy to w telewizję TVN, że jest to zmiana ustawy, która jest wymierzona w pojedynczy podmiot. Ale wcale tak do końca nie jest. Ponieważ gdyby PiS-owi chodziło o odebranie koncesji telewizji TVN, to już dawno mógł to zrobić. Wskazują na to uregulowania artykułów 38 i 38a. W tych artykułach opisane są powody, dla których Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji albo musi, albo może odebrać nadawcy koncesję. Przykładowo, jeżeli nadawca przestałby nadawać przez okres ponad 3 miesięcy i nie mógłby udowodnić, że było to spowodowane czynnikami poza jego kontrolą, to Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji musi w takim przypadku odebrać koncesję. Natomiast jest kilka przykładów, jest kilka przyczyn, przy których decyzja o tym, czy odbieramy koncesję, czy nie odbieramy koncesji, należy do samej KRRiT. I tutaj podaję dwie z takich przyczyn. Po pierwsze, uzyskanie pozycji dominującej w danym rynku, jeżeli chodzi o środki masowego przekazu, a po drugie, zmianę pośredniej albo bezpośredniej kontroli. Zobaczmy, czy obecny stan TVN-u daje tutaj pewne podstawy. Jeżeli chodzi o zmianę pośredniej lub bezpośredniej kontroli, to oczywiście, że zmiana właściciela, na przykład z Scripps Networks Interactive na Discovery Communications, no to jest zmiana pośredniej kontroli nad stacją TVN. To jest oczywiste. I podobnie będzie z połączeniem się Warner Media z Discovery w przyszłym roku. Jeżeli chodzi o uzyskiwanie pozycji dominującej w dziedzinie środków masowego przekazu, to spójrzmy na przykład na HBO Go Max, Discovery Plus i Player. To są trzy platformy tak zwanego streamingu czy materiału wideo na żądanie. Wszystkie trzy będą w rękach jednego podmiotu gospodarczego. Ten podmiot będzie miał na tym rynku pozycję dominującą. Wyprzedzi nawet Netflix. Więc będzie to kolejny powód przy okazji połączenia się Warner Media i Discovery Communications, który będzie przemawiał za odebraniem koncesji TVN-owi i to wszystkich koncesji tej stacji. Oczywiście, że KRRiT ma tutaj decyzyjność, ma tutaj dowolność swojej decyzji, więc nie jest zobowiązana, zobligowana do tego, żeby taką decyzję podjąć. Ale może to zrobić. Jeżeli chodzi o same nastawienie KRRiT do TVN-u, to pamiętać należy, że w lutym tego roku spółka zależna od TVN-u, Stawka, która jest nadawcą kanału TTV, otrzymała przedłużenie koncesji o kolejne 10 lat. Czyli gdyby KRRiT z góry był przeciwny TVN-owi, to by przecież tej koncesji nie przedłużał. Mógłby się na przykład powołać na właśnie zmianę pośredniej kontroli nad stacją przez to, co się wydarzyło, jak widzimy tutaj, w latach 2015 albo 2018. Wnioski, które z tego płyną. I owszem, użyłem tutaj dość ostrych słów, ale myślę, że jest to istotne, żeby zapamiętać, żeby wyciągnąć pewne nauki z tej sytuacji. Po pierwsze, chciwość. Mógłbym to nazwać też brakiem wytrwałości, brakiem samozaparcia, brakiem dyscypliny, albo po prostu brakiem cierpliwości. Jeżeli już polscy przedsiębiorcy odnoszą sukces, tworzą duże i dobrze prosperujące firmy, na przykład stacje telewizyjne, tak jak TVN, albo producenta autobusów, tak jak Solaris, albo najpopularniejszą w Polsce w swoim czasie platformę społecznościową, Naszą Klasę, która została właśnie zamknięta przez Axel Springer 27 lipca. Albo komunikator najczęściej używany w Polsce, Gadu Gadu. To czym prędzej siebie i tą firmę po prostu sprzedają. Oddają w obce ręce.
Najwyraźniej nie ma wśród nich, a przynajmniej wśród tych kilku przykładów, nastawienia, które polegałoby na myśleniu na dziesiątki lat do przodu, na pokolenia, na chęć stworzenia autentycznie polskiego, samodzielnego, autonomicznego, suwerennego podmiotu gospodarczego, który funkcjonowałby przez 20 lat, 40 lat, 100 lat. Nie ma takiego myślenia. Jak tylko można coś sprzedać, jak tylko można zagwarantować jakby sobie i własnej rodzinie jeszcze kilku, kilku pokoleniom naprzód bardzo godne życie. Dlatego wskazywałem na przykład, że już pierwszy debiut akcji TVN-u w 2004 roku to było kilkadziesiąt milionów na głowę. Tak? To jest sporo pieniędzy. Ja rozumiem, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale jednak kilkadziesiąt milionów to nawet dzisiaj jest kwota, którą większość z nas nigdy nie będzie dysponowała. A mimo wszystko to im nie wystarczyło. Przecież gdyby na przykład założyciele TVN-u nie sprzedali tych pakietów, czy do Canal Plus, czy później Scripps Network Interactive, to by w ogóle nie było tej tak zwanej afery. Tak? To TVN nadal byłby w większości w polskich rękach. Ale skoro im było tak spieszno, żeby jak najwięcej zarobić, nie na dywidendach, nie na przyszłościowych zyskach tej firmy, ale już teraz jak najszybciej, no to w ogóle pojawi się ten problem. Po drugie, jest to błędna moim zdaniem koncepcja, zresztą narzucona nam przez Zachód, ale niestety bardzo ochoczo przyjęta przez wielu polskich polityków, stawiania na rozwój małych i średnich przedsiębiorstw. Gdybyśmy mieli duże przedsiębiorstwa, odpowiednio bogate, dysponujące nie tylko własnym kapitałem, ale odpowiednią zdolnością kredytową, to byłyby one z łatwością w stanie kupić TVN, nawet po tych zmianach, tak? Czyli kupić na przykład 51% udziałów. Ale przez 30 lat wszystkie nasze rządy, łącznie z tym, robią wszystko, żeby niszczyć duże polskie podmioty gospodarcze, żeby je rozbijać, rozkradać, wyprzedawać. No to nic dziwnego, że teraz porozumienie, nie wiem, właściciela myjni samochodowej, sklepu z obuwiem i restauracji nie wysupła 2-3 miliardy złotych, które byłyby konieczne, żeby wykupić czy to większość, czy całość udziałów w TVN-ie.
To między innymi dlatego narzucano naszej klasie politycznej to myślenie: rozwijajcie małe i średnie firmy. Rozwijajcie małe i średnie firmy, które w nawiasie nigdy nie będą stanowić konkurencji dla dużych zachodnioeuropejskich, amerykańskich, chińskich czy koreańskich albo japońskich podmiotów gospodarczych. Czyli dla was jakby ten brodzik, tak? Dla powiedzmy niemowlaków, dla małych. A my sobie będziemy zgarniać tutaj śmietankę i dzielić zdobycze i frukty między największymi. I niestety nadal znaczna część naszej sceny politycznej dokładnie tak myśli, tak? Małe i średnie przedsiębiorstwa, które potem będą zależne od dużych i bardzo dużych. To jest droga donikąd. I przykład TVN pokazuje, jak zgubne jest takie myślenie i jak błyskawicznie trzeba odejść od takiego myślenia. Potrzebne nam są polskie czempiony, potrzebne nam są polskie koncerny, zatrudniające kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy osób, rozdawające karty na rynku podwykonawców i poddostawców. Ale to nie wszystko. Na tą listę moją tutaj trafiła też murzyńskość, tak? Czyli niska samoocena i płytki honor. Czy płytka duma. Tak przynajmniej zdefiniował murzyńskość pan Radosław Sikorski na słynnych taśmach z restauracji Sowa i Przyjaciele. O co chodzi? Wielu komentatorów twierdzi i jakby szerzy ten pogląd, że w Polsce nie ma komu ufać. Tak? Że w Polsce generalnie nic się nigdy nie uda i dlatego musimy stawiać na siły czy na własność zagraniczną. Oczywiście, że jeżeli takie myślenie się upowszechni, szczególnie wśród politycznych decydentów, będziemy mieli dokładnie to, o czym oni mówią. Czyli będzie to samospełniająca się przepowiednia. Dlatego z całą stanowczością trzeba zwalczać taki pogląd. Oczywiście nie chodzi o to, żeby popadać z jednej skrajności w drugą skrajność. Jeżeli na przykład dany inwestor przynosi coś pożytecznego, coś korzystnego, rozwija coś od nowa, tworzy miejsca pracy, które są atrakcyjne dla Polaków, dla osób tutaj mieszkających, bo nie chodzi tutaj o narodowość, ale po prostu o mieszkańców tego kraju, to jest to bardzo korzystne. Jeżeli inwestor działa w sposób etyczny, to należy mu się za to uznanie. Natomiast jeżeli ktoś tutaj przychodzi tylko po to, żeby przejąć coś, co jest istniejące, wycisnąć jak najwięcej się da i potem to zamknąć, jeżeli przestanie przynosić zyski, tak jak na przykład Axel Springer z naszą klasą, to znowu należy się temu przeciwstawiać.
Proszę Państwa, proszę się przyjrzeć, co się stało z najważniejszymi naszymi markami. Ja oczywiście nie mogę tutaj wymieniać nazw, bo nie chodzi tutaj o kryptoreklamę, ale na przykład proszę sobie spojrzeć, co się stało z polskim piwem, z polskimi wódkami. Większość z nich jest w obcych rękach. A przecież ich produkcja dzieje się w zależności, czy też w oparciu o nasze receptury. Przecież w piwach, czy w wódce, czy w innych produktach rolno-spożywczych jedną z najważniejszych cech jest tradycja, jest ciągłość. Więc to, że ktoś inny to przejął, tylko oznacza, że ktoś inny zbiera zyski, a my pracujemy na inne podmioty, które nie miały żadnego pozytywnego wkładu w rozwój tych przedsiębiorstw. I dlatego ostatni element, ostatni punkt. Musimy otrząsnąć się z dążenia do bycia kolonią. Do bycia kolonią gospodarczą, ekonomiczną, polityczną, militarną i kulturową. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to staniemy się właśnie taką kolonią. I dlatego budowa silnego, suwerennego, sprawczego państwa i silnej rodzimej gospodarki jest tak istotna, co pokazuje też przykład TVN. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam do komentowania i subskrybowania. A na dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę.